Witamy w Energy Gaz Polska. Dzisiaj przedstawiamy instalację do samochodu Nissan QASHQAI z 2010 roku. Jest to z silnikiem 1.6, 117-konny. Zamontowaliśmy tutaj instalację BRC SQ 32. Spalanie takiego samochodu na benzynie wynosi 9 litrów, na gazie teraz będzie wynosiło 10 litrów. Oszczędność mniej więcej na około 1000 km, około 250 zł. Spalanie benzyny 450 zł, gazu około 200. Przez te następujące tutaj elementy. Tutaj jest reduktor, elektrozawór z filtrem fazy ciekłej, filtr fazy lotnej, wtryskiwacze i centrala sterująca. Zapraszam teraz tutaj do środka. Na życzenie klienta włącznik został zamontowany w tym miejscu. Zbiornik w miejsce koło zapasowego, jest to zbiornik 49-litrowy. I wlew do zbiornika w zderzaku, na życzenie klienta również. Zapraszamy do Energy Gaz Polska na montaż instalacji gazowych.